Czołem, witajcie, ja jestem Aberka i dzisiaj mamy potężny tryb Bed Wars po 40 graczy w drużynie.
Pozdro!
Mamy 40 czerwonych i 40 niebieskich.
I tu całkowicie potężny.
Ja jestem oczywiście z Bobkiem i warto zaznaczyć, że mamy po 3 łóżeczka, każda drużyna ma po 3 łóżka.
No. Serio.
Rozumiecie, jaki to jest porąbany tryb? Będziemy rozpapilać wszystkich.
Tu jest mega dużo.
Tak, dobra. Zbieram sobie tutaj na zbrojkę, stary, ty też sobie tutaj pozbieraj na zbrojkę i będziemy zaraz tych wszystkich typów rozpapilać.
Tak, zbieram.
Dodatkowo ciekawe jest to, że jak będziesz naprawdę dobrym graczem i porozwalasz sporo osób, to będziesz mógł być na przykład Witherem, rozumiecie to?
No. Co?
Możesz być Witherem! Jestem w środkowej bazie i tutaj już jakiś typo leci.
Wytyfy.
Okej, tutaj leci kolejny. A ty jesteś z lewej czy stary z prawej wyspy? Jak to jest?
Ja jestem z prawej i tutaj, wiesz co, ogarniam trochę łóżka, bo tu wszyscy pobiegli i nawet łóżko nic nie ogarnęli.
Dobra, stary, to możesz ogarniać łóżko. Ja tutaj lecę z jakimś typem, który ogarnia speed bridge'a, więc podejrzewam, że jako tako sobie poradzimy.
O!
Trzeba będzie oczywiście też zbierać diaksiki, bo diaksiki robią enchanty, tylko wiecie, tutaj jest nas dużo graczy, więc te ceny są jakieś horrendalne.
Może być mocny? Bez kitu.
Tu są ceny, stary, pokroju, że... O, on na górę wszedł? Czy ty, gdzie on uciekł? A tu jest typo.
To mogą być naprawdę duże ceny.
Tu są takie ceny, że na przykład 50 diamentów za protection 1, rozumiesz?
Co?
Czy nawet więcej, stary, może i nawet więcej.
Co? Co jest grane?
Masakra to jest. Dobra, skaczę sobie tutaj i lecę, bo tutaj są już niebiescy, więc musimy... O kurde, ale tu jest ich dużo, stary, tu jest ich dużo.
Ej, tu powiem ci, ja też staram się lecieć, ale ich jest tu od groma.
Dobra, schodzę sobie tędy. Goni mnie? Nie goni mnie! Ej, jestem chyba pierwszy raz tutaj w życiu. Ej, serio, my przechodzimy sobie jakoś dołem? Co jest, panowie?
Co?
Ej, jaką my mamy taktykę tutaj? O kurde, jakimś skrótem poszliśmy, stary.
Co jest w ogóle grane? Co tu się dzieje, stary?
Ej, mordo, jesteśmy prawie u nich w bazie, nie? Jesteśmy praktycznie...
Ja jestem w prawych i tutaj też atakuję razem z Teameczkiem naszym.
Leci tutaj typo. Dobra, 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 dobra. Ej, wbijam się do nich do bazy! Za sekundę jestem...
Co?
Stary, jestem u nich w bazie. Za sekundę dosłownie. Teraz jestem u nich w bazie, rozumiesz to?
Jo.
Idę do nich do łóżka. Nie wierzę. Patrz to.
Tu szybko, leć tam, stary, na pełnym speedziku.
Dobra. Dobra, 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 rozwalam. Rozwaliłem łóżko!
Prawe łóżko.
Rozwaliłem z typem łóżeczko, nice!
Nice!
Dobra, ale teraz na pewno wyrwiemy, na pewno teraz wyrwiemy, będzie totalna masakra.
Gratis! Gratis!
Chociaż tego jednego mam, a gość postawił golema, gość postawił golema, dobra, to trochę ucieknę.
No. Dobra.
Dobra, tutaj mam typa kolejnego.
Ty. Ja tu obroniłem prawe łóżko, stary!
Nie! Ej, spadłem, ale naprawdę wbiłem się z typem i rozwaliliśmy łóżko, więc no chyba nie jesteśmy aż tacy beznadziejni, jak mi się wydawało na początku.
Nice. Nie no, chyba jesteśmy mega dobrzy.
Ej, mega OP, dobra, zbieram sobie wszystko, co tutaj leży, bardzo mi się tutaj to przyda, więc dajcie, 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 dajcie. I teraz tak, kupimy sobie na pewno to, kupimy sobie na pewno to i kupię sobie jeszcze tutaj to. Dobra, okej, let's go. I teraz tak, jestem znowu w środkowej wyspie, a ty, stary, gdzie jesteś?
Let's go!
Bo widzę, że tutaj w ogóle nam typo się wbija.
Ja prawa wyspa cały czas, stary.
Dobra, tutaj jest typo, więc muszę mu powiedzieć, co o nim myślę.
A ty gdzie jesteś?
Jestem na środku i idę atakować typa, bo on właśnie alarm włączył.
Która strona? O, alarm, środek, środek.
O nie, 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 nie! On miał żelazny mieczyk, stary, on miał żelazny mieczyk, nie miałem z nim totalnie szans. Musiałbym zjeść refa.
Środkowa baza.
Tak, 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 środkowa wyspa, dobra, tutaj wbijam się.
No.
Ale chyba już zażegnaliśmy. Nie, tutaj jest jednak typo, tutaj jest jednak typo. Dobra, wbijam się do niego, wbijam się.
Jest tam, lamusek.
Dobra, dobra, rozwalamy go, rozwalamy go. Dobra, mam go, mam go, mam go, mam go. O Jezu, obronię!
Dawaj z typem, lecisz!
Ej, gdyby... Serio, gdyby chyba nie ja, to moglibyśmy stracić wyro. Nie chcę tutaj akurat mówić, że tylko ja obroniłem, ale naprawdę...
No! Ja tu prawą bazę atakuję, stary. Jesteśmy już mega blisko z ziomeczkami.
To atakuj, to atakuj, to atakuj. Było trochę podbramkowo, muszę przyznać. Dobra, dajcie itemy, dajcie itemki jakieś. No na mieczyk, chociaż na mieczyk by mi się tutaj przydało zebrać.
Mieczyk jest naprawdę spoko.
Dobra. Ej, czemu tak mało tego leci? Dobra, okej. O, kolejne łóżeczko, stary, padło.
Dobra!
Kolejne łóżeczko padło.
Tak! I jeszcze zostało im prawe ostatnie!
Prawe?
Bronią to w 50 osób, stary!
40, stary, jest maksymalnie. <laughs>
No nie wiem, ale tu jest tyle tych osób, że szok!
Dobra, stary, to lecę w takim... Ale oni też do nas wbijają, widzę. Dość hardkorowo się robi.
No, ale powiem ci, tu jest ich naprawdę mega dużo.
Dobra, tu jest typo, ale ja raczej bym nie klepał się z nimi teraz, tylko poleciał dalej. On tutaj za mną leci? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale ja spróbuję do nich się normalnie wbić.
No.
Jakby idę sobie teraz na środeczek.
Fireball! Nie! Ja mam lipę!
Dobra. O kurde,
Ej, rozwalili! Wbiłem im!
on ma stary żelazny mieczyk, enchantowany żelazny miecz! Jakie my mamy szanse z nimi?
Gdzie?
Co tu się dzieje?
Gdzie jest? Uwolnił ktoś Withera!
Na samym środku, na samym środku. My nie mamy żadnych enchantów, nic nie mamy.
Tam środeczek mówisz?
Ale gość ma withera.
Alarm!
Jaka ja...
Środkowy alarm!
Jest alarm. Dobra, idę, idę, widzę, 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 widzę nick, tu jest typo.
Szybko. Jak tu wbiec na górę?
Tu jest typo.
O, tutaj.
I on ma enchanty, on ma enchanty, nie? On ma enchanty tutaj.
Szybko.
Dobra, ma 5 HP, ma 5 HP. Dobra, rozwalę go, rozwalę go. Nice, uratowałem.
Która baza jesteś?
Stary, jestem środkowa, a ty?
Ja też jestem... Środkowa baza! Typa!
Stary, nie jestem z prawej!
Rozwalam!
Jestem z prawej, jednak sorry.
Rozwalam typa!
Dobra.
Dobra, 0 HP ma! No co jest?
Czekaj.
Leży! Leży!
Dobra, lecę. Okej, jestem w środkowej, jestem w środkowej.
Leg.
Aha, uratowaliście już.
Dobra, ja też jestem w środkowej. Tak, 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 tak.
Dobra, jestem w zbieraczu itemów. Tym prawym.
Dobra, to ja też do ciebie biegnę i polecimy. O nie, alarm, który?
Który?
Środkowy! Środkowy!
Jestem w środkowej.
Typo tu jest!
Jest, widzę go.
Dawaj, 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 typo!
Dobra, dawaj go, dawaj go, lecę za nim, lecę.
Lecę tym typem! Wyjaśniamy go! Wyjaśniamy lamusa!
Dobra, lecę go z tej strony, lecę go z tej strony. Dobra, jest zaorany, nice.
Dobra. Let's go!
Nice, ale naprawdę ten pika, on jest dobry bardzo. Bed destroyed?
Straciliśmy lewe! Lewe! Lewe poszło.
Okej, to niedobrze, mordo, to niedobrze, ale robimy to.
No, trochę bardzo niedobrze ci powiem.
Ale robimy, robimy. Gdzie jesteś teraz? Gdzie jesteś teraz? Nie.
Środek przy łóżku. O, widzę cię!
Jesteś środek przy łóżku.
Widzę cię, za tobą.
Dobra, to dawaj na środek, to dawaj na środek.
Plecy.
Chodź, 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 chodź. Idziesz? Idziesz ze mną?
Dobra, to ja sobie jeszcze mieczek bym kupił i już lecę na ciebie, dobra?
Dobra, to dawaj, to dawaj, to dawaj, to dawaj.
Dobra, jestem za tobą.
O, ktoś w ogóle tu ma 400 gwiazdek. Nieźle, nieźle. Jest w naszym teamie.
400 to jest naprawdę sporo.
Tu jest typo z enchantowanym żelaznym mieczem. No jak to do tego dochodzi? Chodź, stary, chodź. Chodź.
Dobra, to wiesz co? Enchant by nam się jakiś przydał, bo my w ogóle nie mamy.
Dobra, jest tutaj dwóch. Dobra, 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 dobra. Dobra, uratowałem się.
Dobra, dawaj, dawaj!
Dobra, robimy go, robimy go.
I lecisz, stary, lecimy z tymi typami!
Dobra, jeden, jeszcze drugi. Dawaj go, dawaj go.
Dawaj!
Dobra, kurde, nie blokujcie, nie blokujcie, nie blokujcie, nie blokujcie.
Dostał raz ode mnie, ale jakoś szybko buduje, co jest grane.
Dobra.
Co chłop buduje?
Okej. Dobra, dobra, dobra.
Uważaj, skoczył!
Nie! Kurde, ale
Ej, on ma jakąś stary kilaurę czy coś. On atakował ciebie i mnie jednocześnie.
Serio? Ej, nie wiem, nie widziałem. Nie będę mówił, że z cheaterem, bo nie widziałem. Ale trochę szkoda.
Stary, to było mega dziwne.
Dobra, respię się znowu. Mamy chyba troszeczkę lepszy team. Tu jest niebieski znowu, stary. Tu jest znowu niebieski typo, nie? Tu jest niebieski typo.
No, o nie, a to my mamy Withera. To dobra, to jest spoko.
Dobra, my mamy Withera, ale tu widziałem niebieskiego. Okej, gdzie on jest? Tu jest, mam typa.
Tu jest też jakiś niebieski.
Dobra, zginął. Zginął, zginął, zginął.
Dobra.
Wywaliliśmy go.
Ja tu jeszcze jakimś typem walczę!
Ej, trzeba utrzymać nasze łóżko, bo cały czas jest jakiś niebieski tutaj.
No.
Stary, w środkowym.
Tak, środkowym jest, bez kitu.
Ej, chodzę tutaj, ale go nie widzę, powiem ci szczerze. Widzisz go gdzieś?
Ja też za bardzo nic nie widzę, więc może być niefajnie.
Czy on się wbił tam nam tutaj do środeczka?
Kto jest? U nas Wither jakiś stary.
Dobra, ale ja jestem, stary, u nas w łóżeczku.
Oni zrobili nad bazami, stary, przejście.
Dobra, ale...
Wielką ten.
A, już mamy bezpieczne, bo się przestraszyłem, że my, stary, łóżeczko tracimy, ale jednak łóżeczko jeszcze mamy.
No.
Dobra, zbieram sobie tutaj temki.
Jednak jest bezpieczne.
A gdzie jesteś teraz w ogóle?
No. Ja jestem teraz lewa baza.
Jesteś lewa baza, dobra, ja jestem...
A ty gdzie?
Stary, ja ci już mówię, jestem w środkowej teraz w tym momencie.
To ja lecę na środek w takim razie.
Widzę cię, widzę cię. Dobra, to dawaj, to dawaj, w tę stronę właśnie, tutaj jestem, no. Ale tu jest Wither, stary.
Dobra, tu się strzela cały On strzela we mnie!
Tego Wither... Właśnie widzę, właśnie widzę.
Co?
Nie! Ja też tutaj jestem, nie!
Ej!
Dobra.
No!
Ej, dawaj tego, dawaj, stary, musisz!
Nie!
Dobra, kurde.
Spadłem!
Ale no ten Wither jest jednak zbyt OP, ja rozumiem, stary, ja rozumiem.
Głupi chyba, czy coś. Ja ci sunę, to jest za mocny, stary. Ten ziomek jest ewidentnie normalnie za mocny.
Dobra. Typo nam mignął. Czekaj, czekaj, muszę go gonić.
Środek?
Tak, stary, spadł, dobra, spadł, okej, no to spoko, bo się trochę przestraszyłem, no.
Dobra. Ty, w ogóle wydaje mi się, że ktoś jest w tej bazie prawej.
Stary, może być, może być, nie wiem tego, naprawdę nie wiem.
Bo tutaj bronimy środek w kilka osób, a ta prawa baza może być ten.
Dobra, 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 mam tutaj dwóch typa, stary, mam tutaj dwóch typa. Okej, spróbuję dwóch.
No.
Kurde, 4 HP, 4 HP jednemu zostało, no nie wierzę, no. Samemu na dwóch nie mam szans, nie mam szans, nie?
Uwolnij Withera!
Kurczę, no.
Kolejny typek. Ej, środkowa baza!
Oni mają dobre enchanty.
Środkowa baza!
Stary, jestem w środkowej bazie.
Zagrożona.
Oni stracili wszystko.
Dobra. O! Jest!
To czekaj, to olewam bazę w takim razie, dawaj, musimy ich final killować, bo oni będą siedzieć teraz u siebie gdzieś, no.
Let's go! Dobra.
Będą, stary, teraz siedzieć.
Dobra, dobra, dobra. To trzeba w takim... A ten Wither się mu kiedyś skończy, czy nie? Czy on tak cały czas będzie?
Tak, stary, kiedyś... Nie, kiedyś się skończy, no.
A on ma jakieś tam odliczanie, czy coś?
Nie, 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 kiedy się go atakuje, to po prostu on traci HP. I w końcu zniknie, no.
Aha, tu mam. Wiem, o co chodzi.
Dobra, dawaj, dawaj, mamy 32 niebieskich jeszcze, nie?
Eliminacje! Let's go!
Dobra, robimy ich.
Tu jest jakiś kolejny typek.
Oni teraz już... O kurde. Oni już teraz do naszego łóżka to raczej będą mieli ciężko, kurde, głupi, zasrany Wither, no.
Dobra. Tak!
Gość w ogóle kupił sobie tutaj diaksową zbroję. Ej, to przejście tędy jest naprawdę strasznie OP.
Diaksową.
Ej, dobra, lecę w takim razie, bo ten Wither cały czas strzela.
Diaksowa to trochę słaby pomysł, mi się wydaje.
No stary, no nie wiem, w sumie z drugiej strony wiesz, jeżeli on gra sobie solo tak jakby, to spoko. Ej, cały czas we mnie tutaj strzela ten ziomek, no nie? Ktoś kolejny aktywował Withera, dobra, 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 lecę, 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 lecę.
No. Od nas, to dobrze, to jak od nas, to spoko.
No kurde bele! Dobra, lecę tutaj za naszym typeczkiem, więc dawaj, dawaj, masz nożyczki, to stary, musisz nam wytorować przejście.
Lecisz!
Zostało 15 graczy, więc oni mogą być teraz dosłownie Jezus, ale naprawdę jesteś bardzo cienki w tym nożyczkowaniu, powiem ci szczerze, mordo, bo mi szybciej kurde, szybciej poszło mi robienie tego.
Otóż to. Stary! Prawie finala zrobiłem.
Dobra, tu jest typo, musimy go dojechać, musimy go dojechać. Okej, przestraszył się nas i się cofnął.
No.
Stary, idziesz do lewej bazy, idziesz do lewej bazy, bo tutaj ze mną idą typy.
Ja jestem u nich w bazie.
W której?
Środkowej.
Dobra, to ja idę do lewej, bo tutaj mamy akurat typeczka.
Teraz tak, środkowa.
Okej, on uciekł teraz do środkowej.
No.
To dawaj do środkowej, stary, polecimy, co?
Dobra, lecimy, tak, do środkowej, stary.
Tylko czy ja jestem w stanie użyć ich tego... A, nie jestem, no właśnie, nie jestem w stanie użyć ich tego, więc w takim razie będę musiał sobie tutaj zbudować most, ale ja takiego mostu tutaj nie mam.
Dobra, ja kompletnie nie wiem, gdzie oni są, naprawdę.
Dobra. A ja szukam ich, bo wiesz co, oni potrafią się też kryć tutaj w bazach, no nie?
I oni się chyba schowali, oni się ewidentnie nas boją, stary, naprawdę.
Ej, w tej bazie chyba akurat serio teraz nikogo nie ma.
Patrz na to!
Mam typa!
Patrz, patrz, final!
Mam typa!
Final! Nie, no, no nie, no centymetr mi brakło.
Zrobiłeś finala? Nieźle. Dobra, czekaj, czekaj, bym poszedł może bym przeszukał tą całą bazę, bo zostało 7 typów.
No nie, wyjaśnił mnie typo.
Dobra, ja poszukam tutaj po tej całej bazie.
Środkowa baza przy łóżku, środkowa baza przy łóżku.
Mam tutaj typa, jest tutaj typo, jest tutaj typo. Dobra, został zrzucony.
PHS, PHS.
Dobra. Czekaj, czekaj.
Tak, ten.
Czekaj, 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 czekaj.
No.
Ja tutaj chodzę, ja tutaj ich szukam, bo wiesz, oni serio potrafią się tutaj zamurować gdzieś i potem ich totalnie nie widzisz, nie?
No.
Gdzieś tutaj z boczku coś.
To.
Dobra, tutaj chyba nie ma, bo zostało ich 5. Musimy w tym momencie ich tutaj wyjaśnić, no nie?
Trzeba ich znaleźć.
Dobra, szybki tutaj fireball jumping i wbijam się na środkową wyspę, wiesz, bo tam z lewej strony patrzyłem doszczętnie, nikogo naprawdę tam nie ma.
Ej, jest na diaksach po środku.
Dobra.
Diaksy po środku.
Okej, spoko.
Stary, diaksy po środku. Biorę mu plecy, robię.
Spoko, patrzę tutaj, ale nie, wiesz co, ja i tak wejdę tutaj, i tak tutaj wejdę.
Plecy!
Czekaj, czekaj, ja tutaj serio poszukam, bo naprawdę te bazy są duże.
Finala zrobiłem!
Serio? No ale to na czacie by było.
Tak!
O, jest BOBO Minecraft, no.
Patrz!
Dobra, patrzę, patrzę, ale szczerze zostało nam 3 typa i wiesz, oni się gdzieś zaszyli.
Yes! Let's go!
Oni się gdzieś zaszyli i tutaj ich totalnie nie widać.
No.
Mam typa, mam typa.
Chciałem ci No.
Dobra, tam jest z łuku, ktoś do niego strzela. Spróbuję w takim razie przejść boczkiem, ale myślę, że ktoś już będzie przede mną. Ktoś tutaj ewidentnie.
Ej, jest typek na lewej ich brazie. O, biegniesz tam chyba nawet.
Dobra, dobra, wbijam się, wbijam się. Tutaj chyba są wszyscy, wiesz, od nich akurat, no.
No.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Okej, ciach, okej, okej, wbijam się, wbijam się. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, oni mają tu golemy, stary, oni mają tutaj golemy. Dobra, wychodzę stąd, wychodzę stąd, no.
Tak? Dobra. To poczekaj, gdzie ty jesteś?
Wychodzę stąd.
Widzę cię tam, bez kitu.
Właśnie w tej bazie, właśnie w tej ostatniej starej bazie. I jest tutaj trójka, nie? Oni wszyscy tutaj są, więc dawaj do nich. Dobra, jesteś tutaj?
Dobra.
Biegnę tam, stary, tylko wyrzutni nie można używać przeciwnika.
Dobra, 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 bo to jest trzech typa. Nie, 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 wiesz, ja samemu nie będę podchodził.
Dobra.
Oni mają bardzo dużo HP, bo mają 16, 16, 19. Dobra, poczekam.
No.
Poczekam, poczekam, poczekam. Dobra, jakieś fireballki, coś. Ja patrzę cały czas na tabie, oni jedzą refile, no nie? Będą długo się tutaj utrzymywać, więc...
Tak?
O, cały nasz team wbija to.
Bez kitu!
No to teraz już macie panowie przekichane.
Jestem! Biegnę z tobą!
Macie przekichane totalnie.
Dawaj!
Dobra, wszyscy wbijają.
I fireballem strzelami!
Dobra, stary, wszyscy, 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 no.
Puu! Let's go!
Ej, oni mają bardzo dobrego protka teraz w tym momencie, nie? Tak totalnie mają protka.
Dobra, tak, bez jest!
Dobra!
Mamy to!
Wiktory, mamy to! Subujcie, dzwoneczkujcie, www.abraty, trzymajcie
Otóż to.